Do meczu jeszcze trochę czasu, ale na trybunach już czuć wzbierające napięcie. Zapraszamy na Etihad Stadium. Z deszczowego dzisiaj Manchesteru witamy Państwa i zapraszamy na mecz, który już za chwilę rozpocznie się na Etihad Stadium. Nisko kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą Państwo to spotkanie. Za chwilę spotkanie angielskiej ekstraklasy, czyli elitarnej Premier League. Zespół Manchesteru City zmierzy się z Chelsea.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
A oto w jakim składzie gra dzisiaj Manchester City. Między słupkami stanie Ederson, Riyad Mahrez oraz Jack Grealish będą robić jak najwięcej zamieszania na bokach pomocy. Erling Haaland będzie napastnikiem w tym meczu. Skład drużyny Chelsea jest następujący. W bramce Kepa Arrizabalaga. Dalej w obronie Thiago Silva wystąpi razem z Kalidou Koulibalym. Kai Havertz oraz Raheem Sterling zagrają na bokach pomocy, a na pozycji napastnika João Felix.
Number 5, John Stones. Number 25, Manuel Akanji. Number 3, Ruben Dias. Thank you for attending the Etihad Stadium. Enjoy the match.
Bomba w górę! Gramy! Gündogan. Haaland. Zagranie do Reece'a Jamesa. João Felix. Kai Havertz. Havertz. Havertz dobrze pomyślał, niebezpieczna piłka. Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Warto obserwować dzisiaj bacznie grę Kevina De Bruyne. Jest bez wątpienia kluczowym ogniwem tej drużyny.
Jeśli chodzi o czytanie gry i umiejętność włączania się do akcji, to talent czystej wody. Potrafi znaleźć się między liniami przeciwnika, poszukać sobie wolnego miejsca, odebrać piłkę i zagrać tak, że od razu robi się groźnie pod bramką rywala. Spodziewam się dziś wielu takich prób.
João Felix. Kai Havertz. João Felix. Świetne teraz prostopadłe dogranie. W posiadaniu piłki teraz Havertz. Piłka pod nogami N'Golo Kanté.
Happy birthday to Alex O'Neill celebrating today from all of your friends and family.
Stones. De Bruyne przyjmuje piłkę. Bardzo ładne podanie górą. Piłka trafia do Haalanda. Ależ teraz okazja bramkowa. Chilwell. João Felix. Kanté. João Felix. João Felix. Adresatem podania teraz Sterling. Piłka pod nogami N'Golo Kanté. Jest pierwszy gol spotkania! No teraz mecz nabierze rumieńców.
Mamy powtórkę całej sytuacji. Jak się jest z piłką tuż przy bramce, to nie trzeba za wiele kombinować. Z tej odległości wystarczyło tylko trafić w piłkę.
Goal for Chelsea, number 29, Kai Havertz.
City zaczynają od środka. Myślę, że ruszą teraz do szturmu. Jack Grealish. Grealish przy piłce. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. N'Golo Kanté. Teraz N'Golo Kanté. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Rodri. Piłka trafia do Haalanda. Piłkę dostaje Gündogan. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. João Felix. Kai Havertz. João Felix. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. João Felix. Jest gol dla Chelsea! Londyńczycy znowu trafiają, zyskują margines bezpieczeństwa.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie. Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
Na razie 2-0. Akanji. Rodri. Gündogan. Manchester City na połowie rywala. Co zrobią? Kibice krzyczą, żeby strzelał. Powoli teraz, cierpliwie podają piłkę, czyhają na błąd. Piłka do Gündogana. I De Bruyne! Wow, co za bramka! Z woleja do siatki, pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa!
Zobaczmy to jeszcze raz, tym razem na spokojnie, bez takich emocji, to tylko powtórka. Ale taki wolej nie zdarza się codziennie, warto więc rozsmakować się w tej bramce.
Goal for Manchester City, number 17, Kevin De Bruyne.
Aktualny wynik to 2-1. Wymieniają teraz sobie podania na własnej połowie. Grają na czas. Fofana. Reece James. Piłka do Fofany. N'Golo Kante. Twarde wejście, ale skuteczne. Gündogan. Piłka trafia do Haalanda. John Stones. Ładne teraz podanie. Gündogan. I tak, piłka w siatce. Mamy remis. A dopiero co mieli dwa gole straty.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Goal for Manchester City.
To odrabianie strat musiało kosztować tę drużynę niewiarygodnie dużo sił.
Gundogan.
Czy teraz trochę zanadto się nie rozluźnią? Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Havertz. Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało? Jest pierwszy gol spotkania! No, teraz mecz nabierze rumieńców. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. João Felix. Jest gol dla Chelsea! Londyńczycy znowu trafiają, zyskują margines bezpieczeństwa. I De Bruyne! Wow, co za bramka! Z woleja do siatki. Ładne teraz podanie. Gündogan. I tak piłka w siatce. Rozpoczyna się druga połowa meczu na Etihad Stadium. Całkiem dobre zagranie górą. Będziemy teraz mieli wrzut z autu.
Podanie do Stonesa. I teraz Rodri. Dobra interwencja, przytomne zachowanie w polu karnym. Jacku, Kevin De Bruyne był wyróżniającą się postacią w tej pierwszej połowie.
Wyróżniał się w tej pierwszej połowie, a jego dobra dyspozycja ma tym większe znaczenie, gdy mecz jest tak wyrównany jak dzisiaj. Pokazał już, że potrafi dzisiaj strzelić gola. Przekonajmy się zatem, czy w drugiej odsłonie zdoła dać im prowadzenie. Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Piłka wybita przez bramkarza, bardzo dobra interwencja. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Fernandez. Havertz, piłka odegrana z powrotem. Ależ to była niebezpieczna sytuacja. Doceńmy obrońcę, naprawdę. Piłka opuściła plac gry. Out. Chilwell. Piłkę ma Kanté. Adresatem podania. Teraz Sterling. Szuka sobie teraz miejsca do ataku. Przejmuje tę centralę, ale musi jak najszybciej wybijać. Jack Grealish. Gündogan. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. Ależ to była sytuacja strzelecka. Czegoś takiego nie można marnować. Piłka zostaje w rękawicach bramkarskich. No, świetna robota. Fernandez. Kai Havertz. Zawodnicy Chelsea w ataku. O, dobrze teraz zainterweniował. Grealish. Ake. Chelsea znowu przy piłce. João Felix. De Bruyne. Ruben Dias. Erling Haaland. I piłka wraca do Gündogana. Skutecznie teraz broni piłkę. Łatwo teraz przejmują, to niedobre zagranie. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Nie udało się utrzymać przy piłce.
Ruben Dias. Rodri. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Kante. João Felix. To może być ostatnia szansa na zwycięską bramkę. Schodzi teraz spod linii bocznej do środka. Dobrze się tu teraz zastawia. Co za reakcja! Tylko bramkarzowi zawdzięczają to, że wciąż remisują.
Ręce same składają się do oklasków. Sytuacja była bardzo trudna.
Reece James. Piłkę ma Kante. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Teraz dobrze, ma miejsce.
W chwilach takich jak ta wsparcie kibiców naprawdę się przydaje. Do końcowego gwizdka już tylko parę minut, a rezultat wciąż remisowy. Właśnie teraz doping fanów gospodarzy może ponieść ich do zwycięstwa.
Manchester City nie odpuszcza rywalom. Chcą jeszcze powalczyć o wygraną. Remis ich nie zadawala. Piłka trafia do Haalanda. Ciekawe, jak wykorzystają rzut rożny.
Substitution for Manchester City.
Mecz wyrównany, wciąż nie ma zwycięzcy. Stały fragment gry mógłby okazać się być decydujący.
To be replaced by number 20, Bernardo Silva.
Z rożnego w okolice jedenastki. Coś niesamowitego! Gol! Po odrobieniu strat wychodzą teraz na prowadzenie. Co za mecz!
Wszystko zaczęło się od rzutu rożnego, który wykonywał De Bruyne. No a Haaland to jest killer. Kiedy on dostanie piłkę parę metrów od bramki, to już wiadomo, że trzeba będzie ją wyjmować z siatki.
Goal for Manchester City.
I zabrzmiał ostatni gwizdek.
Erling Haaland.
Manchester City odnosi dzisiaj zwycięstwo.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku. Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.
Havertz. Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało? Jest pierwszy gol spotkania! No teraz mecz nabierze rumieńców. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. João Felix. Jest gol dla Chelsea! Londyńczycy znowu trafiają, zyskują margines bezpieczeństwa. I De Bruyne! Wow, co za bramka! Z woleja do siatki. Ładne teraz podanie. Gündogan. I tak, piłka w siatce. Mamy remis. A dopiero z rożnego w okolice jedenastki. Coś niesamowitego!